Rok dwa tysiące trzynasty był ostatnim, w którym w planie lekcji znajdowało się przysposobienie obronne. Później P O ze szkół zniknęło.
Było to takie na lekcji powstań, baczność, meldowanie. Teraz już tego nie ma, uważam, że to szkoda.
Bo młodzież nie uczy się już podstaw obronności kraju, choć w szczątkowej formie P O jednak zostało.
Teraz y, zmieniła się ta nazwa od kilku lat na edukację dla bezpieczeństwa. Jest to podobny, podobny przedmiot, może on został bardziej odmilitaryzowany, czyli został zabrane, powiedzmy, musztra, strzelanie. Bardziej przeszedł na taki program udzielania pierwszej pomocy, obrony cywilnej.
Już niedługo P O do szkół wróci, choć nazwa dotychczasowego przedmiotu się nie zmieni. Minister edukacji zapowiedział, że edukacja dla bezpieczeństwa będzie jednak bardziej przypominała właśnie przysposobienie obronne.
Po to, żeby uzupełnić program nauczania o te elementy tradycyjnego przysposobienia obronnego, które znamy jeszcze z początku lat dziewięćdziesiątych czy z lat osiemdziesiątych. A z tym wiąże się również zapoznanie z bronią, z tym wiąże się również możliwość strzelania na strzelnicy, tak jak to my jeszcze, mówię, my czterdziestolatkowie, mieliśmy taką możliwość, ucząc się w liceach ogólnokształcących. Wszystko po to, żeby mieć podstawową wiedzę na temat obsługi, obsługi broni.
Jeśli będzie to tak, jak jest obecnie w szkołach i na edukację dla bezpieczeństwa zostanie przeznaczona jedna godzina tygodniowo, to strzelania nie będzie pewnie zbyt wiele.
Sama obsługa broni jest prosta, ale czynności związane z tą presją, z tym wszystkim już wymagają dłuższego zastanowienia, treningu. Część osób szybko to przychodzi i szybko się uczą obsługiwania broni, jak i strzelania. Część osób różnie to bywa. Ale mówię, to minimum około tych stu godzin, żeby się umieć obsługiwać tą bronią i oczywiście też sobie, a nikomu innemu nie zrobić krzywdy.
Większy kontakt z obronnością i dyscypliną mają uczniowie klas wojskowych. Absolwenci takich szkół jak Liceum Ogólnokształcące numer piętnaście w Katowicach mają też przywileje przy naborze do służb. Po klasie wojskowej uczniowie szybciej składają przysięgę.
Skrócony okres służby przygotowawczej. Natomiast nasi uczniowie klas zarządzania kryzysowego w ramach naszej umowy z Komendą Miejską Policji w Katowicach mają również dodatkowe punkty w ramach naboru do policji za to, że kończyli naszą szkołę i wykazują się certyfikatem obozów, które przeszli w ramach szkolenia.
Na razie nie wiadomo, czy wojna w Ukrainie przełoży się na popularność klas o takim profilu. Jednak już teraz widać, że strzelnica robi się coraz popularniejsza. Prawdziwa moda na broń może dopiero się zacząć.